Ave Legiony Sława i chwała, z tej strony Młoteczka, na waszych ekranach Historie spod ogona, a ze mną dzisiaj jest Miron.
Jestem.
I czatełki jakoś w tym miejscu. I mamy kolejny cel. Uwaga, uwaga, co to jest? Porozmawiać z Dianą. A to ona tu przylazła gdzieś? Chwila, chwila. Jest! Lezie, dobra. Jestem głodna, zmęczona, ale Dianie jeszcze chętnie mordę obiję, że tak to ujmę. Idź stąd! Konfrontacja! Nie mogę się z nią skonfrontować, bo łóżko. Ej, możesz mi nie kraść moich rzeczy?
Pomyślałam, że przyjdę cię pocieszyć po tym, jak twój biedny kundel został porwany.
Przez ciebie, ty wstrętna torbo, i zostaw moją gazetę. W ogóle jak sobie siadła, nie? Rozłożyła i nara. Cóż, Diano, z wielką przykrością muszę cię rozczarować. Cipson powrócił do mnie i jestem pewna, że sprawcy porwania zostaną wkrótce aresztowani. I pozdrawiamy rudą krasnoludkę. Ave YouTube! Witamy w historiach spod ogona. Jest z nami Młocia, Miron i Czaty. <laughs> I twoje zdrówko również, ruda krasnoludko.
Cóż takiego? Cóż, jeśli zdołasz pokonać moją złotko w psich zawodach, oddam ci ten dom za darmo. Nigdy nie chodziło mi o pieniądze. Nie zamierzam odsprzedawać ci tego domu.
Jak to odsprzedawać? Sama sobie go od siebie kupię i nara. Jak się mnie, kurde, w ogóle ześmiała, nie? Nie mam czasu z tobą rozmawiać, chce mi się spać. No i co, ja tak ją zostawiam? Mogę jej pysk obić? Chodź, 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 chodź. Walcz! Atakuj.
<laughs>
W życiu trzeba mieć priorytety. Zostaw mnie to w spokoju, ty torbo jedna. Zresztą mam dwie sztuki. Obie mi zabrała.
Jeśli nie zapanujesz nad tym potworem, będę musiała wezwać władzę.
A mówiła o mnie czy o psie? <laughs> Myślę, że pora by Diana sobie poszła. Ej, ale ona zabrała moje rzeczy.
Ta Diana to taka suka, że pewnie wygra wszystkie te psie zawody.
<laughs> Zgadzam się z tobą, Moriarty, i twoje zdrówko również. A co tu jest napisane? Wyprosić Dianę. Ja ją na butach stąd wyproszę. Jeszcze psem poszczuję. Giń, suko! I bardzo dobrze. Widzicie? Mogłam ją tak przez okno. Wyproś. Wynocha z mojego domu! Zabrała mi rzeczy.
Twój sim usiłuje zwrócić na siebie uwagę, ponieważ cuchnie i potrzebuje kąpieli. Pozwól mu wykąpać się pod prysznicem. Nie, pójdę taka brudna spać. Czytaj.
Cóż takiego? Do zobaczenia na zawodach, moja droga.
Wal się, torbo. Idę spać brudna. To za paskudny pech, Cipsonie, co my zrobimy? Teraz naprawdę musimy wygrać zawody. Nie mogę stracić domu. Hej, co się stało z obsydianową łapą? Co cię to obchodzi? Idź spać.
Alicjo, talizman nie był ci potrzebny, abyś stała się prawdziwą treserką psów.
Gdzie on jest i skąd on do mnie rozmawia?
<laughs>
Siedzi w moim śmietniku. Ewentualnie tak śmierdzę, że haluny mi po prostu wszystko zepsuły. Powinnam porozmawiać z Olgierdem i dowiedzieć się, o co mu chodziło. Powinnaś iść spać. Przede wszystkim. O, nie, zaraz, bo ja chcę ją zobaczyć jako ducha. Nie mogę ci otworzyć, bo teraz śpię.
A, bo przyszedł tutaj.
Przyszedł, tak. Ej, bez kitu kot już się w ten karton pakuje. Nie wiem, czy wy słyszycie, <laughs> ale przyszedł pies, znaczy pies, kot i się tam instaluje w te kartony. Ci, którzy byli wcześniej na live, to wiedzą, że otwierałam paczuszkę od widza. <laughs> Będzie spał u mnie na wycieraczce, bo ja się muszę wyspać i nara.
Ale patrz, on musi zadzwonić, a pies już w las.
Bo psy są tu zawsze mile widziane. A on jednak ma, że tak powiem, pewne predyspozycje genetyczne do podkradania rzeczy, więc nie jest tutaj mile widziany. Dobra, wezmę mu otworzę. Przespałam się całe 2 piksele.
<laughs> Dwa piksele się przespałaś.
2 piksele. Magdalena, moje biedne pazurki. Koniec z czerwonymi szponami. Co zrobiłaś z pazurkami? Przyznaj się. Wszyscy mnie dostrzegają w końcu. To jeszcze ją powitam. Siema, Felicja. Co ty mi robisz, stary? Będę śmierdzić jeszcze bardziej. Nawet smród próbuje mi ukraść. Taki z niego typ. Dobra, wezmę i się umyję. Może zasnę w wannie, umrę i koniec rozgrywki. <laughs> Simowie się budzą, jak ktoś dzwoni do drzwi, ale chyba nie w tej części, w sensie nie w tych histeriach, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy Simy mi nie wstały. Ale ogólnie w dwójeczce tak, budzą się i w jedynce chyba też. Siema, kotku! Słuchajcie, przyszło kotku i chce na kolanka, więc obawiam się, że koniec rozgrywki, nie? <laughs> Trzeba mieć w życiu priorytety. Trzeba kota głaskać, a nie grać w Simsy na live'ie.
Proszę, pooglądajcie gołą cesarzową. Ja tutaj się wygnę do kotku i będę go głaskać. O nie, remont mi zepsuł pazurki i zdarł hybrydę. No to teraz trzeba śmigać do pani kosmetyczki, zrobić nowe pazurki. Zrób sobie takie mroczne, czarne albo śliwkowe. Miko, dziś u mnie w pracy wziąłem sobie zmianę w kawiarni, bo mamy tu taką kawiarnię, restaurację. A miałem kiepski dzień, to wziąłem zmianę i podczas miałam przeczytać obierania klienta. Odbierania przez klienta kawy, to zapytał się mnie, czy dam mu swój numer telefonu. Jeszcze taki zawstydzony to w życiu nie byłem, ale dałem mu numer. A, Miko, będzie randeczka. <laughs> Będzie randeczka. Siema, Whiten, twoje zdrówko również. Nie no, kotku zawsze jest najważniejszy. O, ona się zajmie psami, ci się zajmą sobą, ja się wyśpię i nara. Pod warunkiem, że nie zdechnę z głodu w trakcie. O kim ona tam śni?
To co ty robiłaś w poprzednim odcinku, że taka wykończona?
Chyba na tych zawodach byliśmy. A nie! Byłam przecież ratować psa swojego. Z tej szopy gdzieś tam. Przyszła do mnie do domu, sobie telewizję włączyła i zadowolona, nie? <laughs> Co za babka.
Tylko że telewizor jest w drugim pokoju.
A bo to on! <laughs> To on tutaj. No dobra, ja przewinę troszeczkę. Będę spała szybciej. Ktoś mi się turla w kwiatkach. Dobra, podam jakąś kolację, skoro mam gości. Zjedz obiad, podaj obiad. Spaghetti. Będę ciągnąć makarona. Kundle już mam, wystarczy, że się zakochają. Co robisz kotku biednemu?
<laughs> Bo on tu się dobija na wszelkie sposoby.
O, jest. No ja wiem, że się dobija. Chodź, kotulku, chodź. Już cię głaszczę. Trzeba mieć w życiu, słuchajcie, priorytety. Muszę zrobić kotku miejsce i teraz nie wiem, jak ja będę grać, bo jak mi się położy na klawiaturze, to będzie ameno, a już się pcha do tego. O, proszę, Harpdar po raz kolejny został dzielnym legionistą. Harpdar, ja ci dziękuję za wsparcie i haps, haps dla ciebie na czacie. Ale wyfarciłeś, dwa razy, <laughs> dwa razy Harpdar. Proszę. Zapraszam wszystkich do stołu. Albo przynajmniej siebie, bo jestem głodna. <laughs> Zaraz kogoś nie nakarmiłam. A tej laski, bo sobie poszła. No dobra, weźcie mi, wyłączcie ten telewizor. Mi tu brzdęka za uszami. O, proszę. I jemy ładnie. Czekajcie, ja wam zrobię zdjęcie na snapika, żebyście widzieli, co tu się wyczynia.
I jak to wygląda teraz? Uwaga, uwaga. Aha, bo to nie w tą stronę. Teraz tak. Będziecie mieli okazję zobaczyć kawałek mojej nogi, kawałek kota i kawałek myszki. I kawałek bajzlu. Co to jest? Oto tutaj.
To, a moje biurko.
Dobrze. To proszę bardzo, wrzucam na snapa. Kto chce, ten widzi. I przewijam. Przewijam grę, bo się nic nie wydarza tutaj. <clears throat> A ja całe szczęście pierwszy raz w życiu doceniam swój przeprost w łokciu. <laughs> Bo mogę myszkę sobie złapać w ten sposób i wygiąć łokieć w drugą stronę i nic mi się nie dzieje.
Jakiej myszki?
<laughs> Zobaczysz, Moriarty, zobaczysz. Dobrze, moja postać jest w miarę ogarnięta, to jeszcze jedno jedzonko zjem. Gdzie on tam polas? A, psami molestować polas. I co tu jest? Porozmawiać. No to jedliśmy razem obiad, to mogliśmy porozmawiać przy tym obiedzie. Pogawędka. A jego pies mi zjada półki. No teraz, stary, to nie będziesz jadł. Teraz to ze mną rozmawiasz. White and Blacks chcemy w partiach, poproszę. Jak tu wy się znaleźliście? Sama ich wpuściłaś przez drzwi, kretynko.
Nie przejmuj się tym teraz, Alicjo. Przyszliśmy dać ci ostatnią szansę. Brzmi ona, nie potrzebujesz książek ani talizmanów, aby wypełnić swoje przeznaczenie. Musisz tylko zajrzeć w głąb siebie, aby odkryć prawdziwe znaczenie tajemnic psiej łapy.
Ja zawsze myślałam, że jeżeli chce się przejrzeć na oczy i odkryć prawdziwe znaczenie czegokolwiek, to raczej trzeba głowę z dupy wyciągnąć, a nie ją tam włożyć, żeby w samą siebie zaglądać. No ale <laughs> to jeszcze w psią dupę, dokładnie.
I to jeszcze w psią dupę. Pamiętaj, patrz w swoje wnętrze, dostrzegam w tobie wielkość, więc nie żryj już więcej.
No chyba jak mi ją wsadzisz.
<laughs>
I proszę, masz dupsko wielkie jak walizka. Poczekaj, czy ja cię jeszcze zobaczę?
Moje dziecko. O, <laughs> zaginiony ojciec się znalazł.
<laughs> Dom, dom, dom.
Zawsze będę przy tobie.
A podobno nigdy nie wracają, że wychodzą na 5 minut po papierosy i nie ma ich jakieś 20 lat.
I no właśnie po 20 latach wrócił.
Ale zazwyczaj nie wracają. Lubię pogawędki z Amandą. Musimy znaleźć trochę czasu na plotki.
What the fuck? Chyba jednego w ogóle okienka nie przeczytałam przez przypadek, ale to nic. A no to sobie naleję kawy i pomyślę o Amandzie, do której się nie odzywałam przez ostatni milion. Czy znowu pies mi nalał w mieszkaniu? Pies w ogóle, weź, weź, wyjdź stąd. Idź być szczochem gdzie indziej. Super go trenuję. Na pewno wygram wszystkie nagrody z takim obszczańcem.
Musisz jeszcze raz go zganić.
No a teraz go muszę pochwalić, bo je karmę. A teraz w ogóle nic mu nie zrobię, bo śpi jak bezdomny na ławce zamiast w swoim łóżku. Ale patrz, Amanda do mnie przyszła. Powitaj, Amanda. Siema, Amanda. Czemu wchodzisz jak do siebie w środku nocy? A i przyjdzie i zeżre moje żarcie. No oczywiście.
<laughs>
Co za babka. Wszyscy mnie objadają, to ja idę spać, a wy się jakoś ogarnijcie. Czemu nie mogłam się położyć spać w łóżku? O nie, i teraz ona mi psa ukradnie, albo pies ją zabije.
Wącha, bo ma okres.
O, proszę cię, Miron, fu!
No przecież samce zawsze tak robią.
Ale to są różne gatunki, nie wiem, czy zauważyłeś. Nie chcę przeglądać twojej historii przeglądania pornosów, naprawdę. Nie chcę wiedzieć, jakie ty masz fantazje. Ploteczki. Zostaw mojego psa, baw się ze mną. Siema, papiszonik. Twoje zdrówko również. Słuchaj, narąbałam jej. I to tak srogo, a potem przyszedł ten koleś i mnie uratował. No i znowu zjada moją kanapę ten pies. Nie, to w takim razie pogawędka, proszę. A miało być czas na plotki. Tak, w ogóle to dużo maluję ostatnio. I nieźle mi idzie. I uwaga, uwaga, lektor czyta.
Diana postanowiła przyjść, by mi dokuczać, że nie mam już psa gotowego na zawody. Myślę, że była zaskoczona na widok Cipsona, a potem postanowiła zawrzeć ze mną układ. Jeśli ją pokonam, dostanę akt własności domu. Ten dom nie jest jej już przypadkiem?
Cały czas jest, ale ta gra trochę tego nie ogarnia.
Przed wyjściem ukradła obsydianową łapę, którą dał mi Olgierd. Kiedy zmywałam podłogę, przyszedł Olgierd. Nie, kiedy spała, przyszedł Olgierd.
Ale gra wie lepiej.
I powiedziałam mu o tym. Zapewnił mnie, że zawsze miałam w sobie dość siły i pewności siebie, by wygrać bez niczyjej pomocy.
Tylko nie zdawałam sobie z tego sprawy. Myślę, że powinnam wyciągnąć z tego jakąś nauczkę.
Ale to nie jest prawda, co ona myśli. Bo przecież, żeby ona zobaczyła w sobie swoją siłę i, nie wiem, swoje umiejętności treserskie, to musiał przyjść Olgierd i jej pokazać, czyli bez jego pomocy nie dałaby rady, więc jego pomoc była jej potrzebna, czyli oszukuje sama siebie. Jego zasługi sobie przypisujesz, ty torbo jedna. Czy ja mogę wreszcie położyć się spać? Mogę. Nie no, przyszła sobie do mnie poczytać, pomyśleć trochę. Mogła już dojeść do końca to jedzenie, to by się nie spleśniało chociaż. To posprzątamy wszystko. Jak tylko wstaniemy, ja sobie jeszcze kielicha naleję. <laughs> Ostatnia okazja do treningu. O nie! Trzeba będzie psa trenować. To ja na trzeźwo tego nie zniesę. Wstawaj, torbo jedna. Patrz, Cipson, ktoś przysłał nam paczkę. Najpierw zmywanie, potem paczka. A potem... Przepraszam, najpierw drinki, potem paczka. Trzeba mieć priorytety w życiu. O, i proszę, otwórz prezent.
Właśnie, Nagel, tam nie były 4 strony tekstu, tylko to jest zawsze jedna strona.
I 4 obrazki.
No i wyszło, że nie oglądałeś poprzednich części.
Dom, dom, dom. To składany tunel biegowy. Na notce jest napisane, zbliża się twoja wielka chwila. Wierzę w was oboje, Tomek. O!
Tomek naprawdę chce.
Komuś się dzisiaj poszczęści. Nawet 2 mi tunele wysłał, patrz.
Ciekawe, skąd on je bierze.
Nie mam pojęcia. I skąd ma hajs na to wszystko?
Skoro nie pracuje.
Właśnie, bo go przecież Diana zwolniła. Dresuj Cipsona. Cipson, przestań, że to żreć. Jeśli chcę pokonać Dianę, muszę jeszcze poćwiczyć. No to idziemy ćwiczyć. Cipson! Cipson do dziury. Proszę się turlać. Nie szczekaj na to, tylko ćwicz. Trenować z tunelem, no to już. Cipson do dziury. Nie słucha się. Jak wytłumaczyła, to może sama się powinna przez to przeczołgać. Jaki zdolny. Absurd też umiał przez takie tunele. Robiło się tak, że wrzucało się piłkę i on biegł za tą piłką. <laughs> Naprawdę. Miss Dreamer nie pracuje, więc ma więcej czasu na kradnięcie. Siema Dreamerko, dobrze cię widzieć.
Michael, 2200. Dobrze widzę? Dobrze widzę. Gdyby nie Tomek, Olgierd i Alicja, to byłaby w solidnej, głębokiej dupie. Zgodzę się z tobą jak najbardziej, ale pamiętaj, to jest wszystko jej zasługa, bo ona sobie poradziła. Misiula, pamiętajcie kobitki, że kot, lepiej mieć kota niż faceta. Kota nauczysz robić do kuweta, a faceta nigdy nie nauczysz, żeby opuścił deskę do kibla. Prawda to jest, Misiula. Zgadzam się z tobą. Ile razy jeszcze przez ten tunel będzie biegał ten pies?
No jak na razie nie przebiegł ani razu.
Jak będziemy z nim teraz robić różne... O matko, patrz jaki on jest niezdolny we wszystko. I jeszcze ma oponę do skakania. Jak ja mam go wytresować, jak on jest taki beznadziejny? Kiedy nasrywanie do butów ci nie wystarcza. Pozdrawiamy Nagelka. Dokładnie takie są koty. Daj radę, co to jest za problem przebiec przez tunel? O, proszę. Wystarczyła odpowiednia motywacja. Jeszcze na mnie naszczekał dziad jeden. To ja przyspieszę, bo to trochę zajmie. Śmigaj! Jeszcze śmigaj, dalej śmigaj. Dopiero 35? Za każdym takim on to jest tylko 4. Ja pierniczę. Nie ma jakiegoś, nie wiem, jedzonka do super uczenia? Znakomicie! Cipson, świetnie ci idzie! Wcale nie idzie mu świetnie. Tylko świetnie nie stało nawet. Idź trenować teraz tutaj. Co to w ogóle jest? I w jaki sposób to trenuje? Proszę teraz w budę. W budę z rękawem. Oj, no i on nie chce w to. Patrzcie, tylko 62.
W rurę też nie chciał.
On nic nie chce. Co tam się dzieje? Słyszę dźwięki. A, w końcu ktoś mi sprząta w mieszkaniu. Jak cudownie. To ten mój super sexy hot lokaj. Dajesz, Cipson. Trochę włożył. Skakuj. Do oporu, Cipson. Ja widzę, że on już ma opór. I to taki całkiem duży. Ale już przechodzi całe, to puszcza animację taką nieprzewiniętą. Jej, Cipson, świetnie ci idzie. No to teraz przez kółko skakaj.
Milion skakaj przez kółko. O, kotku sobie wreszcie poszło. Czy czuje się kotku dotyrane? Pff, jaka pierdoła, nie wierzę. Się ogarnij pies i skacz przez tą oponę. Jeszcze trzeba ją podpalić, żeby było ciekawiej. Nope, wciąż nie. <laughs> Skacz więcej. Kto nie skacze, ten z policji. W sumie pies psu równy. O nie, ale to przecież on to ledwo poćwiczył. I pasuje go nakarmić. Jej! Znakomicie, Cipson!
Naprawdę muszę podziękować Olgierdowi. Tresura Cipsona jest teraz o wiele łatwiejsza i nie czuję się już zastraszona innymi rywalami na zawodach. Może wcześniej nie potrafiłam docenić w pełni Cipsona i to był mój problem, nie jego. Ale teraz myślę, że możemy pokonać Dianę.
Moriarty i twoje zdrówko również. Ja myślę, że możemy podpalić i Alicję, i oponę. Dobra, to ja tego psa nakarmię. Gdzie on ma jakieś jedzenie tutaj? Jest. Zawołaj na jedzenie Cipson. Mój sim próbuje zwrócić na siebie uwagę. Nic ci nie jest. No może trochę śmierdzisz, ale to bez przesady. Proszę się wykąpać, wysikać, najeść czymś pysznym. Patrz jak nalała.
Ty
Musiało jej się bardzo chcieć.
nawet jakby Sim był całkiem na czerwono, to byś mówiła, że nic ci nie jest.
Oj tam, oj tam. Rzadko mi się to zdarza. Dopiero jak Sim umiera, to jest ojej, jednak miał rację.
<laughs>
Dobrze, to ja pozmywam. Znowu mi nalał w domu. Świniak jeden.
Ale patrz, zaraz poszedł jeść, żebyś nie mogła go zganić.
Zgań za. Aaaa! To pochwal za jedzenie karmy. Czy ty się najadłeś i ogarnąłeś? Tam higiena nie jest ci do niczego potrzebna. To dalej będziesz skakał przez te rzeczy. Chyba że mi się znowu pojawi, że nie mogę go wtresować bardziej. Skaczaj tam, psie. Ile on ma tych umiejętności już tutaj? O matko, to trochę potrwa. Nawet trochę bardzo potrwa. Słuchajcie, zajadę tego psa. Albo wygra te zawody, albo umrze. Albo wygra zawody, a potem umrze i będę miała święty spokój. Skaczaj. Bardziej skaczaj.
Sprawdź, czy mu rośnie coś od tego, bo teraz masz czekać, a nie.
Skaczaj. O, jest. Jego kółko rośnie. I patrz, ostatni raz będzie teraz. Będziesz miał na maksa. I pozdrawiamy papiszonika bardzo serdecznie.
Od psa wymaga, a sama dookoła kibla leje.
W sumie racja, <laughs> ciężko zaprzeczyć. I teraz tutaj do końca ćwiczymy.
Pójdzie? Pójdzie tam. Wskakaj tam w to. I teraz dużo szybciej leci w ogóle. Gdzie lecisz, torbo jedna? Skaczacie tutaj przez te rzeczy. Nie jecie, nie śpicie, trenujecie. Trzeba mieć w życiu priorytety.
Lepiej dać go do Chin, potrawka z koronawirusem będzie.
Brzmi pysznie. Mój sim niczego nie potrzebuje. Potrzebuję tylko trenować tego psa. Wiem, jestem bezwzględna. Co jeszcze pies potrzebuje dorobić? Oba tunele. No dobra. <laughs> Zaraz któryś z nich padnie, autentycznie. O, patrz! Teraz już jej coś zaczyna być powoli. Czy ona nie powinna czerpać z tego jakiejś przyjemności, satysfakcji?
Z ćwiczenia takiego gamonia?
No, w sumie racja. Patrz, ma wszystko na 100. Jest najlepiej wytrenowanym psem w historii. To muszę sobie zapewnić jakąś rozrywkę.
Na przykład możesz domalować coś.
I wolę się napić. <laughs> Ja po takiej wyćwice ja muszę po prostu się ogarnąć, mózg zresetować. Siema Forfen, dobrze cię widzieć. Oba drinki wypiję. Albo prosto z butelki w ogóle. Jest tutaj ta opcja? Picia z butelki? Chwila. Wypij z butelki, proszę. Jeszcze pożongluj szklankami. No i widzicie jej od razu. Od razu jej lepiej. Kontynuuj malowanie. Ale całkiem niezły ma spust. Wypiła dwa driny, poprawiła z butelki i całkiem nieźle sobie dalej radzi.
No bo teraz ma pewniejszą rękę.
Misiula, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Weź ty, babo, nie uciekaj, jak ci donaty daję.
<laughs> Nie będę nigdzie uciekać. Absolutnie nie. Ja ci dziękuję za wsparcie i oczywiście hapsz, hapsz dla ciebie na czacie. To będziemy kontynuować to malowanie, czy nie? Już zostaw te szklanki. Powinno jej teraz tak na głowę spaść. Nie jestem teraz w nastroju, żeby malować. Może później. Czyli dalej wolałaby pić. Dobra, to ja ją odcedzę kawałek. Może tym razem nie naleję dookoła kibla. I śpimy. I co? I moi drodzy, czy wygramy zawody? Czy Cipson w końcu się ogarnie? Czy kiedykolwiek odrośnie mi <laughs> drugi kucyk? <laughs> Bardzo pięknie to powiedziałam. Tego dowiemy się w kolejnych odcinkach z Historii spod ogona. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama i do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć!
Cześć!